To jest bardzo ważna sprawa, bo jest to dedukowane do Rady Najwyższej. Do Rady Najwyższej. Czyli trzeba, powtarzam, konsekwentnie realizować tę sprawę, bo jeżeli nie, nie da się, to się, proszę Państwa, absolutnie nie da. Wrócę znowu jeszcze do tego konsekwentnego postępowania. Tylko jedno zdanie. Proszę Państwa, to, że udało nam się w kraju od praktycznie dwa tysiące trzeciego roku do ubiegłego roku wybudować dwadzieścia dwa pomniki, wspólnie oczywiście z organizacjami wszystkimi. dwadzieścia dwa pomniki, proszę Państwa. dwadzieścia dwa pomniki, które są oficjalnie postawione i zalegalizowane przez odpowiednie organy. Dalej. Jest sto dwadzieścia osiem tablic inskrypcyjnych po kościołach, w domach użyteczności publicznej, na skwerach. To jest osiągnięcie wszystkich praktycznie, proszę Państwa, nas. I tą sprawę właśnie też, o tej sprawie też należy mówić. I właśnie co dają te uroczystości? Przede wszystkim one konsolidują społeczeństwo. Bo wiadomo, że wtedy udział biorą władze, biorą księża, bo odbywają się właśnie, że tak powiem, religijne nabożeństwa. I to przenosi się, proszę Państwa, przenosi się od jednej osoby do, nazwijmy, nawet dziesiątej. To są bardzo ważne sprawy. Nie bagatelizujmy tej sprawy, bo ona jest bardzo ważna. Myśmy się we Wrocławiu w ubiegłym roku nie pokusili, ale wyszła taka potrzeba, bo nie ustajemy jeszcze na razie. Proszę Państwa, mamy załatwione no, całą dokumentację, że w mniejszej bazylice we Wrocławiu, w kościele garnizonowym Wojska Polskiego urządzamy kaplicę dla Kresowian. Całą dokumentacjęśmy sporządzili. Mamy zezwolenie. I już wykonujemy witraż. Witraż z wizerunkiem świętego Andrzeja Boboli. Ale tu nie o to chodzi, żeby był święty akurat Andrzeja Boboli. Może być i inny. Ale jest bardzo ważne, że w tym wizerunku będą wszystkie herby miast utraconych wojewódzkich na, proszę Państwa, wschodzie.
Czyli Lwów, Tarnopol, Łuck, Brześć, Nowogródek, proszę Państwa, Wilno. To jest bardzo istotna sprawa. To jest ślad faktycznie, powiedzmy sobie, rzeczywiście to, cośmy stracili, ale robimy i tak kaplica nie będzie. Ta kaplica będzie nazywała się kaplicą Kresowia. Oprócz tego będzie, będą wszystkie, będą inaczej tablice wszystkich organizacji właśnie naszych kresowych i kombatanckich. Jest takich dziesięć tablic będzie. I też właśnie zwracam się do Państwa, proszę Państwa, o pomoc, bo trzeba trochę, że tak powiem, tutaj no, szukać też pieniędzy, bo się nie da wszystko załatwić. No a stowarzyszenie, proszę Państwa, oprócz bieżącej działalności, my mamy jeszcze trochę, że tak powiem, mamy w zamiarze jeszcze coś zrobić oprócz kaplicy. I na to też są potrzebne środki. I tu też warto podkreślenia. Przyjechaliśmy z Wrocławia, jest nas w sumie dwadzieścia, dwadzieścia osób. Proszę Państwa, to są ludzie, którzy pracują, jeżeli nie codziennie, to przynajmniej po trzy cztery dni w tygodniu. Proszę Państwa, biuro jest od rana do wieczora jest czynne. I proszę Państwa, nikt nie bierze jednej złotówki. To jest też, że tak powiem, poczucie odpowiedzialności do wykonywanej pracy historycznej. Nie moja żona widzi, proszę Państwa, w nocy. A w niedzielę nieraz powiedzmy sobie i inne dni, to też nie. No taka jest prawda. Jeżeli coś się chce zrobić, to tutaj musi być, proszę Państwa, właśnie, że tak powiem, sprawa wielkiej determinacji i postawienia ją na, na że tak powiem, na wysokości zadania. Dziękuję ślicznie.